Przychodzę do Was dzisiaj z książką pod tytułem Panda na progu. Tajemniczy, enigmatyczny tytuł. To jest patronat aktywnego czytania, wydawnictwo Wilga. Zdecydowanie książka dla wszystkich czytelników, którzy szukają czegoś niezbyt ciężkiego. Ona też jest, ma miękką oprawę, jest tak fajnie wydana, że nawet ewentualnie wcisnąć gdzieś do walizki, do plecaka, zabrać je ze sobą, czytać dla relaksu, dla pośmiania się, bo i historia jest taka, która wywołuje uśmiech, chociaż nie można powiedzieć, że to są tylko śmieszne rzeczy, dlatego że jest tu kilka poważnych wątków, również podkreślonych, ale w zabawny sposób, mimo wszystko. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz drugi, nie tylko dla mam. Oczywiście, że Panda na progu, skoro patronat aktywnego czytania, to tam właśnie wyląduje. I już Wam mówię, o czym jest. To znaczy, trochę Wam powiem. Mamy tutaj takie jakby dwie historie, które splatają się w pewnym momencie. Jesteśmy w Edynburgu i poznajemy w zoo pandę. Nazywa się Pudding, jest zafascynowana postacią, słuchajcie, Mary Poppins. W ogóle w tym zoo ona uwielbia tak przed publicznością, bo w ogóle tak wiecie, interaktywnie spędzać czas z publicznością, jest lubiana i ogólnie okej. Przychodzi taki dzień, że jej opiekun, troszkę może nieoficjalnie, pomaga jej w tym, żeby ona z tego zoo uciekła. Okej, tam jest fajnie, natomiast dyrekcja zoo podejmuje takie decyzje, które się naszej pandzie nie podobają, więc trzeba coś z tym zrobić. I to jest początek historii. Następny rozdział to jest ten moment, kiedy poznajemy Kalama. Kalam to jest chłopiec, który ma 9 lat, właśnie ma urodziny, o których cała rodzina trochę zapomniała. Wiecie, jak to jest, kiedy dorośli mają mnóstwo poważnych dorosłych rzeczy na głowie i dokładnie tak dzieje się właśnie tutaj w tym przypadku. No i trochę to wszystko wymknęło się spod kontroli, niby pamiętają, niby dostał jakiś tam prezent, ale to nie są takie obchody, o jakich marzył. Ma denerwującą młodszą siostrę i ogólnie właśnie tego dnia uważa, że wszystko jest źle, wszystko jest nie tak. Na domiar złego, zamiast jakiegoś super fajnego prezentu, Kalam dostał taką karteczkę: adoptowaliśmy dla ciebie pandę. Ona jest w zoo i tam możesz ją odwiedzić i ogólnie wiecie, no dla dziecka to jest papier i cała ta akcja z adoptowaniem pandy jest taka trochę, no nie do końca ciekawa dla dziewięciolatka. O, tutaj jest ta kartka, którą dostał Kalam. On oczywiście jest wkurzony, ale ma też tak słaby dzień, że w pewnym momencie siada do komputera i pisze takiego maila do tej właśnie pandy, do zoo, Że jest nieszczęśliwy, że jest mu smutno, że potrzebuje jej pomocy, że kolega w szkole się nad nim znęca, że siostra go denerwuje, że z rodziną też nie do końca fajnie. No i byłoby miło, gdyby panda odwiedziła właśnie ten dom. No i tutaj klei się tytuł Panda na progu w jakiś taki dziwny, magiczny sposób. No wiecie, mamy tutaj gadającą pandę, która uwielbia Mary Poppins, więc nic nas w zasadzie nie powinno zdziwić. Pewnego dnia ta panda staje w drzwiach domu. Akcja jest taka, że wszyscy są zdziwieni. Tutaj jest też tak, że tata zaginął i potem jest cały wątek szukania taty. On się pokłócił z mamą. To nie jest tak, że ktoś go porwał i zaginął, tylko tutaj są takie właśnie niedomówienia. Młodsza siostra i starszy brat są na maksa zdziwieni tym, że jest panda u nich w domu i że ona gada i ogólnie rozgościła się i postanowiła się nimi zaopiekować. I mama, która ma na głowie tę kłótnię z ojcem, po krótkim takim, co się dzieje, co jest grane, postanawia dać pandzie szansę. To znaczy pozwala jej pomóc w domu i zaopiekować się dzieciakami. Ha! Zobaczcie, jak oni sobie tutaj radzą. I cała akcja w zasadzie dopiero się zaczyna. Zobaczcie, ile ja Wam już powiedziałam, ale uważam, że to wszystko jest tytułem wstępu, tytułem wprowadzenia. No dobra, no taka panda, która ucieka z zoo, no to nie zostaje tak bez echa. Ktoś jej szuka. Taka panda to jest też cenne zwierzę i jak trafimy na złych ludzi, to oni mogą chcieć ją po prostu zdobyć dla kasy. Taka panda to jest też odpowiedzialność i oczywiście wielka frajda, ale też no problem, tajemnica do utrzymania. I to wszystko tutaj w tej historii jest. I zobaczcie też, że wspomniałam wcześniej, że to jest też książka, którą fajnie wrzucić do plecaka i myślę, że tak będzie, że tacy samodzielni czytelnicy 7, 8, 9, 10 lat w górę, no tutaj główny bohater ma 9, więc mniej więcej wiecie, w jakie klimaty celujemy, zdecydowanie będą śmiali się, kibicowali. Wiecie, może ktoś będzie czekał, aż do jego drzwi zapuka taka panda, a może ktoś zdecyduje się adoptować pandę albo jakieś inne zwierzę i może też się zaprzyjaźnić.